Cześć wszystkim, zostało mi mniej niż 5% do osiągnięcia Unreal. To naprawdę może być ostatni mecz. No to zaczynamy, mam nadzieję, że tym razem wyjdzie. Co my tu mamy? Karabin maszynowy. No dobra, coś to da. A wy co tam macie? Dobra, 36 osób. Jest okej, a wy jesteście obok, nie?
Jestem z tobą.
Wygląda na to, że to może być ostatnia gra. Co tam zrobiłeś? Dobra, idę obejrzeć, idę. O wow.
Co tam?
Dostałem od czegoś obrażenia, ale jest okej. Muszę zużyć moją apteczkę.
A ja mam dwa. Weź jeden.
Dobra, już mam full.
A, to koniec.
Ja mogę zabrać.
Tak, zielony, weź sobie.
Nice.
Ja pójdę! O! Oj, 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 oj.
Co tam jest?
Nic takiego, nic takiego, tylko złoty kamień.
Kupiłeś coś fajnego?
To nie jest złoty kamień, tylko bardzo złoty kamień.
No i klasa, nie ma sprawy, chodźmy.
Jeszcze jeden?
Tak, a tu zaraz jeden będzie leżał. Co my tu mamy? Potrzebujesz wyrzutni, jedna tu leży.
Nie, nie chcę tego.
Okej, nie tym razem.
Nie teraz.
Zielona pompa.
Tego na pewno mam.
Tam daleko.
A!
Oj, oj, oj.
Co robisz, lecisz?
Nie, tam po prostu leciał facet i został znokautowany w trakcie lotu.
O! Co on tam robi? Ajajaj, 10 HP.
Jest gold.
Pięknie.
Patrz na to.
O, da się to zabrać? Dobra. O, przyjdziesz tu, weźmiesz?
A ty chcesz?
Nie, ale oni tam są.
A, są tam. Dwa czy jeden?
Gdzie?
No tam, na dachu.
A co ze strefą? Jeszcze nie wiadomo, okej.
No strefa jak strefa.
Dobra, to ja to biorę.
O rany!
To jest 70 coś.
70?
54, 30.
Można próbować ich puszować. Jesteś gotów?
Chodź, chodź, chodź. Masz coś?
Przez sawkę.
O, super, też mam. A jeden dostał 40.
Sam sobie stożek postawiłem. Co ja robię?
Naprawdę?
Oj, puk, puk.
Naprawdę to zrobiłeś?
Ajajaj, ale pięknie to załatwiłem. Niezdarnie, ale oboje padli.
A ja załatwiłem drugiego. Zobacz, krasnolud.
Nawet nie wiem, ile miał procent.
Nie wiem, coś koło zera.
Kiedyś to było rzadkością.
Teraz może awansowali. Złamałem! Złamałem, udało się!
Dosyć trudno jest, nie wiem. Wypijam słoiki.
Masz apteczkę?
Tak, tak, mam.
Słoik, jak chcesz, możesz go kupić.
Dobra, muszę wypić słoik. Nie chcę marnować większego. O, tutaj jest.
Co, ludzie?
Poczekaj tylko sekundę. Pobiegli do strefy czy nie?
Jakiś człowiek.
Możemy próbować.
On jest w FC?
Co jest? Co to za żarty? To spróbujmy przyssawką.
Możemy go uruchomić, zobacz. O, tutaj jest.
Znowu mam baga z przyssawką.
Załatwiony.
O wow!
Załatwiłem go w locie.
Czekaj, otworzył. Co jest?
Otworzył? Co? Jak to? Normalnie dał radę.
Jakim cudem?
Może to jakiś błąd. A może my też możemy coś otworzyć?
Wolałbym nie próbować.
Tak, może i... A, ludzie!
Aj, to może teraz. Oj, teraz tak. Udało mi się wejść do jego boksu. Bam, bam, bam. Co my tu mamy? On odchodzi? Ucieka czy nie?
Tutaj, białe, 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 tutaj!
Spróbujmy go dogonić.
On ma tam jeden...
Daleko jest? Dogoniłem go, jest spoko.
Jest z tyłu.
Oj!
Za nim, za nim, za nim.
No i pięknie, dobrze, że stanąłeś koło Dawida.
Super, skończyłeś strzelać.
Tak, mam już 5. I połowa z tego to skarby.
Haha, dobrze, piękne skarby.
Mam bardzo fajne skarby.
No tak, tak.
Jeszcze drugi biega.
A, tam widzę, widzicie?
A tam daleko widzę.
O, widzisz?
Biały, biały. Chyba się przewrócił.
A, są dwa, są dwa.
Dobra, to poczekaj na nową przyssawkę. Idziemy na nich?
Możemy tak? Co to za turbulencje?
Może wyrzutnia rakiet? Nie wiem, poczekajmy. Poczekaj, żeby nas nie trafili.
To 8? Aaa! Ja mam 27. Stamtąd mnie zastrzeli. Chodźmy dookoła. Jest snajper.
Są dwa. Blisko mnie.
Oni walczą między sobą?
Nie, to koledzy z drużyny. To tutaj.
Trafiłem.
Tak. To na tym obszarze.
Dałem mu 50, ale nie padł. No ładnie.
A! Spudłował!
No i pięknie.
Nie wiem, może wezmę jakąś inną broń.
A co tam jest?
Patrzcie na mnie.
Jeszcze dwóch?
Tak. Ło! A Blade nadal tam jest?
Tam. 32.
A! Ale strzeliłem!
Aj, dostałem z pistoletu.
A! Bo jego głowa tak wystawała. Ciągle wystawała. Poczekajcie, to jest... Myślałem, że to koniec. Ja myślałem... Co? O wow, 23 HP! Zamknij drzwi, ja to zrobię.
Chodź do mnie.
Co on robi? O, on też to robi. A co jak nie wyzdrowieje? Szybko, zrobię reset. A. Zrobię tylko zapasy i ruszamy.
Ten teammate chyba też padł.
Ajajajajaj.
Czekaj, czekaj, nie dotykaj go.
To było trudne i piękne.
Jak chcesz. Jak chcesz, możesz to zabrać.
Jeden powalony.
Wow!
Dobra, chodź do mnie.
To fioletowa pompa, zabierz ją, zabierz.
Gdzie? Zaznaczyłeś? A, okej, widzę. To chodźmy szybko do strefy.
A. W tej strefie nie można w piątkę?
2 na 2.
Potrzebujemy 5.
Dobra, ja kopię jak coś. Szybko do mnie.
A, tam jest uzdrowienie, tam jest. O, dziękuję, dziękuję.
Chciałem coś wziąć, ale chyba tu nic nie było, nie.
Tam są 3 apteczki. 3 apteczki!
On ma grapplera. Chciałbym jednego.
15 sekund do strefy.
Tam jest biały. Rany, mogłem im więcej zadać.
I gdzie?
Jeden tutaj na dole, a drugi gdzieś tam. Jeden gdzieś wokół nas biega.
Tak.
Mam przystawkę. Dobra, uciekł. Mam dużo minusów. Dobra, zobacz. No dobra.
A co to jest? Oj, uderzyłem w ścianę.
Czekaj, tu jest dwóch. Nie wiem, ile im zadałem. 5, 30.
To kot. Uff.
Bardzo dużo, 140. Dobiłem. Pięknie. Czekam, aż wróci.
To tutaj, patrzcie tutaj, patrzcie tutaj.
Rany, to było to. Klasa. Nie wiem, nie wiem, wolałbym białego.
Pięknie, przyjaciele.
Co? Miałem nadzieję, że to będzie inaczej. Chciałem to dać komuś innemu.
Ale i tak, dobre poświęcenie.
Co to za lobby i gracze?
To są mistrzowie i anioły.
Widziałeś go?
Sami najlepsi gracze.
To ten, który uciekał.
Tak.
Chyba tam jest. Rozejrzę się, jakby się tu schował.
Wypij słoiczek. Słoik i bandaż, dokładnie.
Czemu jest taki nieustraszony? A, bo się wyleczy.
Nie wiem.
Poczekaj, przestań, przestań!
Chce walczyć kilofem, czy co? <laughs> Ale jest przebiegły.
Ale co to ma znaczyć? Co on robi?
Naprawdę jest przebiegły.
A, chcę walczyć jeden na jednego, puść mnie!
To straszne. <laughs>
<laughs>
Dobra, będę cię chronił.
Patrzcie, co się dzieje.
I jak ci idzie?
Ale to jest niesprawiedliwe, że to jest niejasne, ile on ma HP. Nie powinno tak być.
Ostrożnie.
Ale może... No dobra, chodźcie tutaj.
Może ma 200, a może końcówkę.
Tak, dalej, chodźcie tutaj.
No spróbuj, nie uda ci się?
Nie, to koniec, nie!
A, to koniec po nim. Chyba już nie można wyleczyć swoich teammateów, tak?
Dobra, czekam na ciebie.
Aaaa!
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
No dajesz, Artur! Tak, udało się!
No wyszło.
Nie no, przepięknie, naprawdę tym razem się w końcu udało.
No i jaka ranga u Artura?
U Artura na 100%.
Tak, tak, musi tak być.
A ja które mam miejsce?
Zobaczymy.
Jakie 10 tysięcy?
Champion i przyjaciele Unreal.
Ło! Co? Tak, Unreal!
Gratulacje, Artur! Napiszcie w komentarzu gratulacje dla Artura i Dawida, bo dwójka ma Unreal.
Tak.
Udało im się.
To mój pierwszy Unreal.
Które masz miejsce?
Co?
W sensie miejsce na Unreal. 12 270.
Naprawdę? To ja mam wyższy.
Tak.
I tak jest super.
Artur ma ponad 100 tysięcy.
Tak, dokładnie.
Tak.
Niesamowite.
Tak, nieźle.
Dobra, przyjaciele, dziękujemy wszystkim za obejrzenie.
Pa, pa!
Dzięki za lajki.
Ja też dziękuję za oglądanie, to była ekstra gra. Zostaw lajka i do zobaczenia.